Cześć, witamy Was na Ciekawostkach Piłkarskich. Przygotowaliśmy dziś dla Was nową serię Quiz Piłkarski. Podzielcie się swoimi wynikami w komentarzach. Jeśli spodoba Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę, komentarz i suba z dzwoneczkiem. Kiedy po raz ostatni Ruch Chorzów sięgnął po Mistrzostwo Polski? W jakim klubie Michał Probierz nie zagrał w czasie kariery piłkarskiej? Najmłodszym zdobywcą gola w Ekstraklasie jest? Ilu obecnie obcokrajowców gra w Ekstraklasie? Michał Chrapek jakiego klubu reprezentuje barwy? Obecny zwycięzca Ligi Polskiej jest? Liczba zawodników występujących w Ekstraklasie wynosi? Najmłodszym debiutantem w Ekstraklasie jest? Najstarszym grającym zawodnikiem w Ekstraklasie jest? Najdłuższą serią 12 zwycięstw z rzędu w historii może się pochwalić?